Witam Cię, piękna duszko, na moim kanale. Nazywam się Joanna Radwan. Jestem duchowym nauczycielem. Mam wrażenie, jakby nie było mnie tutaj dosyć długo, a to kilka dni raptem. Tak intensywnie teraz dzieją się rzeczy. Kochani, wyciągam na powierzchnię temat, z, z którym wiele dusz teraz się spotyka. Będziemy to przeczuwać i odczuwać. To, co w nas się wydarza teraz. Jest to przywiązanie do bólu i takie zaproszenie, zaproszenie do tego, żeby odpakować, o co tak naprawdę chodzi, kiedy jesteśmy w pewnej realizacji, która otwiera w nas naszą moc. Panuje takie stare przekonanie w duchowości związane z tym, że moc czerpiemy z tego, co wypracowaliśmy, tego, co jest za nami, co przeszliśmy. I rzeczywiście tak jest. Jednak co się dzieje, kiedy zapominamy o tym, że tak jest i zaczynamy bardzo intensywnie trzymać się tej przeszłości, szukając tam naszej mocy? Jest duża różnica w tym, w jaki sposób dusza tutaj podąża przez życie i pamięć duszy, która wie, a nasza świadomość, która nieustannie szuka potwierdzenia tego, co wiemy. Świadomość umysłu czy tożsamości. I to teraz, kochani, się rozpuszcza właśnie w nas. Więc jest duża różnica w tym rozpoznaniu, w którym rzeczywiście to, co jest za nami, jest dla nas wspierające i nas niesie. Można to bardzo łatwo poznać, bo kiedy jesteś w wibracji tego, co za tobą i co cię niesie, to wtedy czujesz się niesiony. Czujesz się niesiona tutaj. Natomiast kiedy jesteś w wibracji tego, że to, co jest za mną, co wypracowane, cała droga, cierpienie, ból, jest tym, co trzyma mnie w pionie, jest źródłem mojej mocy, wtedy odczuwamy ciężar.
I na tym etapie przejścia możemy odczuwać dwie te jakości równolegle, ciężar i lekkość. Warto jednak zrozumieć, że jest to pewien etap przejścia i może on trwać jakiś czas. Nie ma znaczenia jak długo, ważne jest to, w jaki sposób przyjmujesz tą informację, która teraz do ciebie płynie. Czy jest w tobie radość na to rozpoznanie, czy potrafisz się karmić przemianą, której doświadczasz. I faktycznie jest tak, kochani, że to, co jest za nami, niesie nas. Jednak, żeby nas niosło, potrzebuje być autentycznie uwolnione. Można to bardzo łatwo rozpoznać, kiedy nasze ego trzyma się przeszłości i szuka tam mocy, siły, co prowadzi do nieustannych wewnętrznych konfliktów i walki. W momencie, w którym poznajesz ten mechanizm, oznacza to, że jest w tobie gotowość, aby otworzyć się na jeszcze głębszą miłość dla tego, co w tobie walczy, co szuka tej mocy w tych miejscach, które być może wcześniej służyły. Jest to etap, w którym twoje serce zacznie otwierać się na miłość, bo to miłość rozpuszcza ten ból, który był zakamuflowany pod maskami mocy, trzymania się przeszłości i pamiętania tego, co było. Robię takie pauzy z oddechem, żeby zatrzymać tutaj ten przekaz i dać również Tobie przestrzeń do spotkania się z tym, co płynie. Pojawia się takie pytanie pomocnicze, które Wszechświat podsuwa. Z jakiego miejsca czerpiesz swoją moc?
To jest fascynujące, kiedy dusza zatrzymuje się w tej wiedzy, doświadczysz bezpośrednio swojej mocy. Nie bieg-, nie biegniesz już do przeszłości, nie analizujesz tego wszystkiego, co już za tobą. I nie budujesz też duchowego ego, które ciągle ma o czymś pamiętać, bo twoja dusza pamięta. To jest właśnie dostrojenie się do tego nowego świata. Zaufanie temu, co pamięta w tobie. Kiedy pojawia się ta realizacja w twoim polu, oznacza to, że ten ból przeszłości, który był tak mocno pielęgnowany w tobie, ma teraz szansę na prawdziwe uzdrowienie, na prawdziwą integrację, bo został w tobie rozpoznany jako miejsce gotowe już do wyzwolenia. W momencie, w którym odpowiesz tak do tej realizacji, twoje ciało również na to odpowie, zatrzyma się w sercu. Kiedy mówisz tak do tej realizacji, uzdrowienia, które dzieje się w tobie tak autentycznie, twoje oczy naturalnie kierują się ku nowemu. I to jest właśnie wsparcie z poziomu przeszłości. I to jest właśnie to bycie niesionym przez to, co już za tobą. Ty nie potrzebujesz o tym pamiętać, bo już sam fakt tego, że jesteś w przepływie, otwierasz swoje oczy każdego dnia z radością, patrzysz w nowe, widzisz nowe, cokolwiek to jest dla ciebie. I nie jest to paniczne szukanie tego nowego świata, tak jakby lęk przed tym, że coś nas znowu dopadnie. Przeciwnie, jest to głębokie zatrzymanie z szacunkiem w momencie, w którym pojawia się refleksja z tego, co było i świadomy wybór nowego. Wtedy przeskakuje twoja częstotliwość na to nowe spojrzenie i nowe doświadczanie siebie tutaj.
Mogło być tak kiedyś, że łapczywie szukaliśmy tego nowego spojrzenia, ratunku, pomocy, tak jak tonący łapie oddechy, kiedy wynurza się z oceanu. Miałam taki epizod w realnym świecie, kiedy tonęłam w oceanie. Kiedy jednak pozwolimy sobie na to, żeby spotkać się z tym, co tak łapczywie i kurczowo próbuje trzymać się życia, jest to moment, w którym jesteśmy gotowi na to, aby to odeszło, aby to, co tak kurczowo szuka i chce trzymać się życia, zostało do tego życia przywrócone. Przychodzi taki moment, w którym będziemy doświadczać tej realizacji bezpośrednio w naszym ciele fizycznym, co oznacza, że będziemy mieli świadomość emocjonalnego uwolnienia, które dzieje się w naszym ciele fizycznym. Będziemy być może nawet świadomi tego, co się uwalnia. Jednak świadomość, wyższa świadomość, która obejmuje nas samych w tym pięknie miłości i uzdrowieniu, będzie tym, co zapewni nam tutaj bezpieczeństwo, którego szukamy, i, i absolutne zaufanie do świętości tego procesu. Poznajemy teraz to, co się uwalnia. Poznajemy to, co się w nas rozpuszcza. Poznajemy tą wewnętrzną walkę, która nieustannie się w nas toczyła. Powiem takie jeszcze jedno zdanie integrujące to, co do tej pory popłynęło. Kiedy nie czerpiesz już mocy ze swojego bólu, wtedy pozwalasz mu na pełne uzdrowienie.
Jeśli stawiasz na pozycji nadrzędnej swoją wewnętrzną wolność, wtedy bezpośrednio sięgasz swojej mocy, która odpowiada na to wezwanie i która właśnie w etapach próby wytrzyma, nie będzie reagować. I doświadczysz w takich momentach tych słów, które teraz są przez ciebie usłyszane. Kiedy nie czerpiesz już mocy ze swojego bólu, dajesz mu szansę na pełne uzdrowienie. I to jest właśnie zmiana paradygmatu na miłość. To jest właśnie, kochani, gotowość na to, żeby bolało, bo wtedy przechodzimy realne uzdrowienie. Nie czerpiemy już mocy z naszego bólu, ale z miłości. W momencie, w którym doświadczamy bólu, czy to emocjonalnego, czy fizycznego, dzieje się nasze uzdrowienie. I to nie będzie trwać cały czas. To jest gotowość na to, żeby usiąść ze sobą autentycznie i połączyć się ze sobą. Ten moment rozpoznaję jako głębokie zaproszenie do tej realizacji. I może się wydawać to trudne, ciężkie, ile tego jeszcze, przecież miało nie boleć. Możesz się zaskoczyć, czym ten ból tak naprawdę jest, kiedy pozwolisz mu po prostu przepłynąć. Nie czerpiesz już z niego mocy, ale patrzysz z miłością. Pojawia się od razu pytanie w świadomości, w takim razie z czego czerpać moc? Ta moc zostanie ci objawiona jako efekt tej realizacji.
Aby dopełnić to, co zostało powiedziane, powtórz za mną na głos. Proszę usiądź wygodnie i z godnością wyprostuj swoje ciało. Uwalniam swoją świadomość od wzorców poszukiwania swojej mocy w bólu przeszłości. Uwalniam swoją świadomość od wzorców poszukiwania swojej siły w tym, co już jest za mną. Pozwalam, aby pamięć przeszłości stała się świętym terenem, po którym chodzę i niosła mnie przez każdy kolejny dzień. Otwieram się na radość stwarzania mojego nowego życia, tego i każdego następnego momentu, jako szacunek do tego, co już jest za mną. Nie mam już potrzeby pamiętać o przeszłości, żeby ją szanować. Nie mam już potrzeby pielęgnować tych wspomnień, żeby się tutaj umacniać. Tym samym moja prawdziwa moc wraca do mnie teraz. Moc zjednoczenia z głęboką miłością, która właśnie teraz obejmuje uzdrowieniem to, co minione, to, co zapomniane, to, co było tak głęboko pielęgnowane w zakamarkach mojego umysłu. Teraz może wyjść, zjednoczyć się z tą miłością. I tym samym ja doświadczam głębokiej ulgi, tej wolności teraz. Nie potrzebuję już wspierać się tym, co nie istnieje.
Rozpoznaję tym samym, że te wszystkie próby wspierania się przeszłością były przetwarzaniem jej w mojej świadomości. Tym samym może to zostać rozpoznane we mnie, uwolnione, wyzwolone. I ja jestem wolnością, wyzwoleniem, radością. Obejmuję również głęboką miłością te aspekty, które nie wiedzą, skąd teraz czerpać tą moc i siłę. To również przechodzi proces przemiany we mnie. Pozwalam na to dopełnienie już teraz. Pozwalam, żeby niewiedza stała się wiedzą, która niesie mnie przez każdy następny moment. Nie muszę już wiedzieć, jak to się dzieje. Tym samym mogę być. Dzięki temu jednoczę się ze swoim najwyższym potencjałem już teraz. I ten potencjał rozświetla moją przyszłość. A ja doświadczam głębokiego spełnienia w sobie, w mojej duszy, w świadomości tego, kim jestem. Niech dopełni się we mnie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. A ja jestem w tym wszystkim obecny, obecna. I tak już jest.
Możesz wziąć teraz głębszy wdech do ciała, jeśli czujesz, i wydech. I poczuj głęboko te słowa, ten przekaz, wibracje tych słów. Poczuj, jak to rezonuje w Twoim ciele. Niech układa się najpiękniej. Dziękuję.